Technology by John Deere.
Technologia cięcia John Deere Xcut polega na odpowiednim przetworzeniu ciętego materiału. Aby uzyskać właściwą jakość sieczki, należy ciąć kukurydzę na kawałki od 26 do 30 mm. W zależności od konfiguracji maszyny uzyskujemy tą długość cięcia na pełnym bądź też na połowie kompletu noży. Sercem technologii Xcut jest odpowiedni zgniatacz ziarna z walcami o tej samej nazwie. Są one nacięte nie tylko poprzecznie, ale również spiralnie, przez co materiał przechodzący przez zgniatacz nie tylko jest tak naprawdę zgniatany, ale również rozcierany poprzecznie, dzięki czemu włókna kukurydzy są ładnie roztarte, co poprawia nam jakość samej paszy dla krów. Zgniatacz X-Stream może zostać wyposażony w walce Xcut o średnicy 250 mm oraz różnicy prędkości pomiędzy walcami 50%. Gwarantuje nam to odpowiednie raz zgniecienie materiału, ale również roztarcie poprzeczne samych łodyg kukurydzy. Roztarcie to poprzeczne stosujemy po to, aby w dawce TMR-u zmniejszyć bądź całkowicie wykluczyć dawkę słomy. Warto podkreślić tutaj uniwersalność sieczkarni John Deere. Nasze maszyny mogą zostać wyposażone w odpowiednie walce zgniatacza oraz też bęben skonfigurowany nożowo, tak aby ciąć nie tylko na długą sieczkę rzędu 26 do 30 mm. Możemy również zastosować standardowe cięcie w granicach 12-14 mm, bądź też pod biogazownię również nasze maszyny są w stanie wykonać sieczkę 3-4 mm.